A proszę państwa, patrzcie, powiedziała stewardesa. Ten pan twierdzi, że ma miejsce przy oknie. Chyba ktoś pomylił klasy. Albo samoloty. Kilka osób parsknęło śmiechem. Ktoś nawet wymamrotał. To chyba żart. W takim ubraniu? Steward odsunął jego plecak nogą, tak jakby to był śmieć. Proszę nie blokować przejścia, rzucił ostrym tonem, i proszę się przesunąć na koniec. Tam będzie odpowiednie miejsce. Ale to jest moje miejsce, odparł cicho pasażer. Nie wygląda pan na kogoś, kogo było na nie stać, prychnął steward. Proszę usiąść z tyłu. Ludzie się śmiali. Kobieta z pierwszej klasy zakryła nos dłonią. Mam nadzieję, że nie będzie siedział koło mnie, bo serio, ja tak nie lecę, powiedziała z obrzydzeniem. Załoga nawet jej nie uciszyła. Zamiast tego stewardesa dorzuciła. Jeśli pan przyjechał tu z autobusu, to lot samolotem może być dużym szokiem. Kolejne śmiechy, a on nic. Ani jednego słowa sprzeciwu, tylko przenikliwy, cichy spokój. A teraz cofnijmy się do początku i zobaczmy, jak do tego doszło. Jeszcze zanim zdążyli usiąść wszyscy pasażerowie, on już wzbudził spojrzenia, wyglądał zwyczajnie, może aż zbyt zwyczajnie. Miał na sobie spraną, trochę zabrudzoną kurtkę, stary plecak i zmęczone oczy człowieka, który albo nie spał całą noc, albo nie spał od kilku dni. Poruszał się powoli, uważnie, jak ktoś, kto nie chce nikomu przeszkadzać. Wszedł na pokład lekko przygarbiony, starając się nie rzucać w oczy, ale w samolocie, w zamkniętej metalowej rurze, każdy rzut oka trafia dokładnie tam, gdzie nie powinien. Młoda stewardesa, nienagannie uczesana w idealnie dopasowanym mundurze, zmierzyła go wzrokiem od stóp do głów i skrzywiła się tak subtelnie, że większość pasażerów pewnie by tego nie zauważyła. On zauważył. Proszę nie dotykać foteli, zanim pan nie usiądzie, powiedziała, starając się brzmieć profesjonalnie, ale jej ton miał w sobie coś kwaśnego, jakby bała się, że mężczyzna zostawi ślad na tapicerce. On skinął głową, nie odezwał się ani słowem. Ruszył w stronę swojego miejsca, numer dwadzieścia siedem C, miejsce przy przejściu, jedno z tych najtańszych, kupowanych, kiedy człowiek liczy każdą złotówkę. Kobieta siedząca przy oknie spojrzała na niego z wyraźnym niezadowoleniem. Miała elegancką torebkę, perfumy, które wyczuł już z trzech kroków i minę osoby, która wolałaby, żeby obok niej siedział ktoś lepszy. O nie, nie, tylko nie to, mruknęła pod nosem wystarczająco głośno, żeby usłyszał. Udawał, że nie słyszy, usiadł cicho, starając się zająć jak najmniej miejsca. Ale to nie miało znaczenia. Atmosfera już była napięta. Zapiął pas i schował plecak pod fotel. Steward, stojący przy przedniej części kabiny, spojrzał w jego stronę, po czym nachylił się do kolegi i powiedział półgłosem: Widziałeś? Ten wygląda, jakby wygrał bilet w jakimś konkursie Lataj tanio i brudno. Obaj się zaśmiali. On nadal milczał, obserwował, rejestrował każde słowo. Minęło kilka minut, gdy poprosił stewardesę: Przepraszam, czy mógłbym dostać szklankę wody?
Kobieta nawet nie spojrzała mu w oczy. Teraz? Zapytała zirytowana. Jest, jeszcze nie wystartowaliśmy, proszę poczekać. Gdy odchodziła, dodała szeptem, lecz wystarczająco głośno, by słyszał, ludzie w tanich kurtkach zawsze mają najwięcej próśb. Kilku pasażerów zachichotało, a on nadal siedział spokojnie, nie reagował, nie po to tu był. Samolot zaczął kołować, silniki zawyły nisko, a kabina zadrżała. Gdy oderwali się od ziemi, stewardzi ruszyli do swoich obowiązków, ale za każdym razem, gdy przechodzili obok niego, wymieniali między sobą spojrzenia. Te same, które ludzie rzucają, kiedy widzą kogoś, kogo uznali za niegodnego ich uwagi. W końcu kobieta z okna spytała go z ironią: przepraszam, a pan y, czym się zajmuje? Zanim odpowiedział, dodała szybko: o, nieważne, widzę po stroju. Poczuł, jak kilka osób w pobliżu chichocze. Obrócił się do niej powoli. Jest pani pewna, że wie wszystko na mój temat? Zapytał spokojnie. Ona prychnęła. To chyba oczywiste. On tylko się uśmiechnął. Ten uśmiech był delikatny, ale miał w sobie coś, czego nikt nie wyłapał. Cień czegoś, czego nie potrafił ukryć tylko dlatego, że miał na sobie starą kurtkę. Spokojnie, powiedział cicho. Wkrótce wszystko się wyjaśni. I wrócił spojrzeniem do okna. Nikt nie miał pojęcia, że ten mężczyzna nie jest tu przypadkiem, ani kim naprawdę jest i że ten lot miał być dla załogi testem, którego nikt im nie zapowiedział, a oni już go oblali. Lot trwał dopiero od kilkunastu minut, a załoga już zdążyła pokazać mu, co naprawdę myślą o pasażerach takich jak on. Stewardesa, ta sama, która wcześniej skrzywiła się na jego widok, przechodziła korytarzem, roznosząc napoje, każdemu uśmiechała się uprzejmie, ale gdy doszła do jego rzędu, jej twarz zmieniła się natychmiast. Napoje rzuciła chłodno, jakby wykonywała przykry obowiązek. Czy mógłbym dostać wodę? Zapytał spokojnie. Westchnęła teatralnie. Wodę mamy, ale tylko butelkowaną. Jest płatna. W porządku, odparł. Na pewno? Spytała z ironią. Nie chcemy kolejnego liczenia groszy, prawda? Kilku pasażerów roześmiało się półgębkiem. Mężczyzna siedzący obok przewrócił oczami, jakby było mu wręcz wstyd, że musi siedzieć obok człowieka, który nie wyglądał jak reszta. Steward, który właśnie wracał z pierwszej klasy, zatrzymał się, słysząc ostatnie zdanie koleżanki. Co tu mamy? Zapytał. Problemy finansowe w samolocie? Ten pan, powiedziała stewardesa, wskazując na niego, chce wodę, ale no, sama widzisz. Steward nachylił się i dodał półgłosem, ale wystarczająco głośno, by usłyszały rzędy obok. Może powinniśmy go posadzić w toalecie. Tam nie przeszkadzałby innym. Kolejne chichoty.
Ktoś z tyłu nawet nagrał sytuację telefonem. Nie dlatego, żeby bronić, ale dlatego, że ludzie lubią sensację, nawet jeśli jest obrzydliwa. On siedział spokojnie, prawie nieruchomo, nie reagował na żarty, nie odpowiadał na przytyki. Patrzył przed siebie, jakby analizował każde słowo, każdy gest. Widząc jego obojętność, stewardesa jakby poczuła się pewniej. Proszę się przesunąć, powiedziała ostro. Ten rząd jest zarezerwowany, mamy zmianę miejsc. Ale to moje miejsce, przypomniał łagodnie. Teraz już nie. Uśmiech stewardesy był zimny. Proszę przejść na sam koniec samolotu. Zrobimy tu trochę przestrzeni dla osób, które... Zawahała się, zerkając na elegancką pasażerkę, które tego potrzebują. Pasażerka przy oknie kiwnęła głową z satysfakcją. No wreszcie, rzuciła. Myślałam, że tu zemdleję od tego zapachu. Zrobiło się cicho, wszyscy czekali, co zrobi. On wstał, spokojnie, bez słowa. Wziął swój zużyty plecak i ruszył w stronę tylnej części kabiny. Ludzie odsuwali nogi, jakby przechodził obok nich ktoś, kto mógłby ich ubrudzić. Gdy przeszedł obok stewarda, ten mruknął. Jak lądujemy, to proszę zostać na miejscu, dopóki wszyscy normalni pasażerowie nie wyjdą, zrozumiano? Zrozumiano, odpowiedział tylko. Z tyłu znalazł wolne miejsce. Pojedynczy fotel obok toalety, najgorsze miejsce w całym samolocie. Usiadł tam bez protestu. W dowolnej innej sytuacji ktoś by się oburzył, krzyczał, domagał się praw pasażera, ale nie on. To właśnie ich zaczęło niepokoić. Stewardesa, która go tu przesadziła, wracała tą stroną jeszcze dwa razy. Za każdym razem rzucała mu krótkie, czujne spojrzenia, jakby chciała coś w nim rozszyfrować. Aż w końcu, przy trzecim przejściu zapytała: dlaczego pan nic nie mówi? Dlaczego pan się nie denerwuje? A powinienem? Spytał łagodnie. No, zacięła się. Ludzie zwykle reagują. Ja nie jestem tu, żeby reagować. A po co pan tu jest? Wtrącił steward z końca przejścia. Spojrzał na nich oboje. Jego wzrok na sekundę stał się ostry, pewny, zupełnie inny niż przed chwilą. Żeby obserwować, powiedział cicho. Steward roześmiał się nerwowo. Co pan niby obserwuje? Ceny przekąsek? Nie odpowiedział. Zamiast tego wyjął z kieszeni bilet. Niby zwykły, ale z jedną małą, niezrozumiałą dla nich adnotacją. Steward zauważył i zmrużył oczy. Co to jest? Zapytał, wskazując na literę i numer. To? Mężczyzna uśmiechnął się lekko. To coś, co będzie miało dla was duże znaczenie po wylądowaniu. Stewardesa przełknęła ślinę. Pierwszy raz w jej oczach pojawił się cień niepokoju. O czym pan mówi? Wkrótce się dowiecie, powiedział spokojnie, opierając głowę o fotel. A potem dodał coś, co przeszyło ich jak zimny podmuch. Ten lot był testem i wynik już znam. Załoga zaczęła szeptać między sobą. Coś było nie tak, nie mieli pojęcia jak bardzo. Kiedy samolot rozpoczął zniżanie, napięcie w kabinie robiło się coraz bardziej wyczuwalne. Steward albo przechodził obok niego co chwilę, rzucając nerwowe spojrzenia, albo znikał w gali, gdzie załoga szeptała między sobą, jakby próbując rozwikłać zagadkę, kim właściwie jest ten mężczyzna z brudną kurtką. Nie reagował. Siedział spokojnie, patrząc przez małe okno na chmury, jakby przygotowywał się na coś, co dopiero nadejdzie. Ktoś z pasażerów nawet zauważył, ten facet ma w sobie coś dziwnego. Nie wygląda na biednego, on wygląda, jakby czekał. Po wylądowaniu pasażerowie zaczęli wstawać, jak zawsze, w pośpiechu, zniecierpliwieni, pchając się do wyjścia, jakby każdy z nich miał najważniejsze miejsce do osiągnięcia na świecie. Steward podszedł do niego i w tonie, który miał być stanowczy, ale brzmiał bardziej jak desperacja, powiedział: Proszę siedzieć, pan wyjdzie ostatni. Mężczyzna uniósł wzrok i spojrzał na niego w sposób, który sprawił, że steward odsunął się pół kroku. Nie sądzę, odparł spokojnie. Steward zbladł. To był pierwszy moment, w którym poczuł, że sytuacja wymknęła mu się z rąk. Drzwi samolotu otworzyły się. Do kabiny wszedł kapitan w pełnym uniformie, z poważną miną. Zwykle kapitanowie nie schodzą do tylnej części samolotu po lądowaniu. Tym bardziej nie podchodzą do pasażerów siedzących przy toalecie. A jednak ten kapitan zmierzał prosto tam. Steward i stewardesa zesztywnieli. Pani z pierwszej klasy, która wcześniej narzekała na zapach, patrzyła z ciekawością. Pasażerowie zaczęli się zatrzymywać w przejściu, blokując wyjście, bo wyczuli, że dzieje się coś nietypowego. Kapitan zatrzymał się tuż przed mężczyzną i wtedy stało się coś, co od razu zmieniło atmosferę w całej kabinie. Kapitan lekko się pochylił. Panie, powiedział z szacunkiem, jakiego nikt wcześniej dziś nie usłyszał. Dziękuję, że zdecydował się pan przeprowadzić tę inspekcję. Załoga nie została uprzedzona, ale rozumiem, że taki był zamiar. Stewardesa zakryła usta dłonią. Steward zrobił się biały jak kartka. Pasażerowie szeptali głośno, nie wierząc własnym uszom. Mężczyzna w zniszczonej kurtce powoli wstał. Jak widzisz, kapitanie, wszystko poszło zgodnie z planem, powiedział spokojnie. Oczywiście, panie, zaczął kapitan, ale stewardesa przerwała mu prawie krzykiem. Jakie panie? Kto to jest? Kapitan spojrzał na nią z chłodnym współczuciem. Odwrócił się do mężczyzny, jakby czekał na pozwolenie. Mężczyzna skinął głową. Kapitan wyjął z kieszeni małą kartę identyfikacyjną, podniósł ją wysoko, żeby wszyscy mogli zobaczyć. Na karcie było logo linii lotniczej, a pod nim imię i nazwisko. I stanowisko Chief Executive Officer, prezes zarządu linii lotniczych Erion. Kabina zamarła. Kobieta przy oknie usiadła z hukiem, jakby ktoś uciął jej nogi. Steward zakrył twarz dłonią, stewardesa drżała tak, że upuściła metalowy dzbanek z wodą, który potoczył się po podłodze. To...
To nie może być prawda, szepnęła. Mężczyzna spojrzał na nią z tym samym spokojem, który miał przez cały lot. Przez całą drogę mieliście okazję pokazać, jak traktujecie ludzi, którzy nie wyglądają tak, jakby mieli drogi garnitur. Jego głos był cichy, ale każde słowo brzmiało jak wyrok. I wykorzystaliście tę okazję bardzo wyraźnie. Stewardesa zaczęła płakać. My, my nie wiedzieliśmy... Właśnie o to chodzi, przerwał jej łagodnie. To nigdy nie powinno zależeć od tego, kim człowiek jest. Ani ile zarabia, ani jak wygląda. Steward próbował coś powiedzieć, ale kapitan uniósł rękę w jego stronę. Po dzisiejszym locie wasze stanowiska zostaną wstrzymane do czasu oficjalnej decyzji zarządu, oznajmił zimno. Pasażerowie zaczęli klaskać. Nie wszyscy, ale wielu nie klaskali na powitanie prezesa, klaskali dlatego, że wreszcie ktoś zrobił to, czego nikt inny nie odważył się zrobić. Postawił granice. Mężczyzna w kurtce przeszedł obok zszokowanej załogi i spojrzał im ostatni raz w oczy. W powietrzu człowiek nie ma nic oprócz drugiego człowieka, je powiedział, a dziś ja nie miałem nic. I o to chodziło. Wyszedł z samolotu pierwszy, a za nim kapitan. Załoga została na pokładzie, w ciszy, która bolała bardziej niż jakiekolwiek słowa. Tego dnia cała linia lotnicza nauczyła się lekcji, którą długo będą pamiętać.